Gdzie ona? O tu uciekła, o siema.
Uciekły. Pa ile ich tu jest?
Pa ile dziewczyn. Dobrze, rób, ciągnij.
Ty patrz, patrz, patrz. Patrz na Tobiasza.
Dobra, teraz oro. O ty kurwa. <laughs> A, dobra, na czerwony dywan ona lubi. Dobra.
Dyszę się. Czekaj.
No właśnie każdy w czepkę, w hełmie niech biega.
W czepku.
W czepku. <laughs>
A Tobiasz skoczy do portalu, debil.
O, tu jest też. O, siema.
Do endu poszło, do endu poszło, do endu, dobra.
Ale dobra, tu jest jeszcze druga. Spokojna głowa.
Nie mogę.
Pa, ucieka, ucieka ci.
Trochę tamtej. Trochę tamtej, trochę tej.
Dobra, czekaj, dawaj.
Może być. Dla mnie życie jak life.
Trochę lewo, trochę prawo. Dawaj.